Czcigodni bracia kapłani, drodzy bracia i siostry. Dzisiejszy dzień, dzisiaj rozpoczynający tę uroczystość zwiastowania, zapowiedzi anioła, czyli Boga samego wobec Matki Najświętszej, właściwie jest wspomnieniem najważniejszego dnia w historii ludzkości, w historii stworzenia świata, bo to było zamanifestowanie wobec Maryi zbawczej woli Wszechmogącego Ojca. Dokonało się to w ciszy, w tajemnicy, w takim intymnym związku, ale dokonało się po pewnym bardzo długotrwałym przygotowaniu tej, która została wybrana, Maryi i Józefa, żeby dać tę gościnę Bożemu Synowi, Słowu wcielonemu, Jezusowi Zbawicielowi, żeby On mógł się narodzić jako człowiek i żeby mógł odkupić grzechy ludzkie, żeby mógł naprawić to, co słabość pierwszych rodziców dokonała, to, co nasza słabość jest w stanie dokonać. To jest właśnie ten dzień najważniejszy. I uzależnione zrealizowanie tej zbawczej woli Ojca było od Maryi, od tej niewiasty, na którą Bóg nie wiadomo ile lat czekał, tysięcy, tysięcy lat czekał. Przygotowywał. Pierwsze proroctwo, które słyszeliśmy, było wygłoszone, kiedy zagrożeni Izraelici szukali pomocy u, u sojuszników w wojskach, żeby się obronić przed napaścią i pogardzili Bożym zamiarem, propozycją Pana Boga. I wtedy wygłosił do tego króla prorok proroctwo, że a jednak spełni się obietnica Boża, zbawienie. Jesteście niewierni, nie chcecie zaufać Bogu, wolicie zaufać swoim metodom. Przyjdzie czas, że dziewica pocznie syna, że właśnie i ta panna, ta dziewica, ta niewiasta, przy, przez niewiastę przyszło zło, grzech, słabość i przez niewiastę przyjdzie odrodzenie. To jest nasze spotkanie z Matką Najświętszą, z wdzięcznością patrzymy dzisiaj właśnie na Maryję i dziękujemy Bogu, że ją przygotował. Przez jej rodziców, przez środowisko, przez modlitwę. Ona się przygotowała do wypełnienia woli Bożej.
To jest właśnie metoda Boża. Pan Bóg cicho działa, ale skutecznie. Pan Bóg szuka współpracowników do zrealizowania swoich największych zamiarów. I myślę, że dzisiaj ten dzień staje się dzięki tej inicjatywie adopcji duchowej okazją do refleksji, że, że i my jesteśmy zaproszeni do dokonania wielkiego dzieła w Bożych planach. Jesteśmy zaproszeni, każdy z nas, do uratowania jakiegoś dziecka, jakiegoś życia. I to nie takiego uratowania, że ja zasłonię mordercy drogę do, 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 do tego zabójstwa, ale że Bóg poszuka tego sposobu, że Pan Bóg natchnie kogoś, że pośle kogoś, że takie okoliczności się sprawdzą i że my nie będziemy mieli za to chwały zewnętrznej, bo nie będziemy wiedzieli, ale Bóg wie. W opatrzności Bożej ta moja modlitwa codzienna, ten mój dziesiątek różańca za to dziecko, które ma przyjść na świat, może ono dokona jakichś dzieł, może spełni jakąś wielką rolę przed Bogiem, a może przez cierpienie będzie wynagradzać Bogu, naj, najlepszemu Ojcu naszemu, za zło, które się dzieje i które się dziać będzie. Pan Bóg ma swoje metody, tak jak i świat ma swoje metody. Zobaczcie, że dzisiaj też otwórzmy oczy. Jesteśmy Bogu potrzebni. Każdy z nas. Jesteśmy Bogu potrzebni i to jest okazja może tej wielkopostnej daniny, żebyśmy Panu Bogu post, jałmużnę, modlitwę ofiarowali, ale właśnie żebyśmy ten dobry czyn, że na jakiś okres przyjmujemy na te dziewięć miesięcy, że będziemy się modlić o uratowanie życia i będziemy prosić Pana Boga, żeby nawrócił serce, żeby powstrzymał ten, ten, te, ten gest człowieka, matki, przede wszystkim ojca, może lekarza, może kogoś, Bóg wie, znajdzie sposób. Ale otwórzmy oczy, że Panu Bogu są potrzebni współpracownicy do zrealizowania Jego dzieł. On tak kocha świat, tak kocha człowieka, że nie chce narzucić. Mógł jednym gestem zrealizować swoje największe dzieło. Także to mógłby zrealizować, że każdy zabójca by ginął na miejscu. A Pan Bóg czeka. Czeka na nawrócenie, bo w niebie większa radość z jednego grzesznika, co się nawróci, niż z tych sprawiedliwych, którzy są już radością i są po stronie Bożej, ale Bóg czeka na tego jednego.
Chcę powiedzieć, że dzisiaj przy okazji, to jest dobra okazja dla nas, żebyśmy umieli czytać znaki czasu i zobaczyli. To, co się wydarzyło w Ameryce, to jest nie tylko ważne w Ameryce i dla nas. Słyszymy, że Amerykanie, teraz ten zarząd nowy, wycofał miliardy, miliardy, obliczają, że w czasie, że w, w czasie dziesięciu ostatnich lat, to opublikowali, że mi, bilion, nie miliard, bilion dolarów poszło na fundacje, różne fundacje, które, które były te pieniądze rozdawane przez różne fundacje na całym świecie, także i do Polski przychodziły. Są fundacje w Polsce, które właśnie korzystały z tych amerykańskich dolarów, żeby podważać rolę rodziny, upowszechniać aborcję, promować zboczenia, niszczyć gospodarki przez klimatyzm, imigracjonizm, wprowadzać cenzurę przez walkę z mową tak zwaną nienawiści i przez wszystkie różne inne rewolucyjne agendy postępu, żeby promować aborcję, antykoncepcję, promować grzech po prostu, promować zabójstwo dziecka poczętego. To czy właśnie to podały, podały środki przekazu. I dlatego te metody tego świata są przez pieniądz, przez przekupstwo, przez dokonywanie prania mózgów. Jak ja patrzę i słucham na niektóre programy dzisiejszych partii w Polsce, przecież to jest promocja antyklerykalizmu, a właściwie antychrześcijanizmu, promocja ateizmu i to się dokonuje na, na naszych oczach. Trzeba, trzeba ukrócić i Kościół, i tych, którzy mówią, trzeba ukrócić tych, którzy się domagają moralności, a to jest siła narodu. Zwłaszcza nie tylko narodu polskiego, siła narodu Bożego, Kościoła. A słabością jest grzech, a właśnie siłą jest życie według Bożych przykazań. Dzisiaj często narzekają, a wypadek tu, a morderstwo tam, a pijaństwo matki albo ojca, a dziecko woła o tele, pięcioletnie dziecko prosi policję o pomoc, bo, bo mama i tata pijani w łóżku. Zobaczcie, to jest, nikt nie mówi, jak, jak ukarać, ile, jaką karę dać.
Za to, że, że kolejny, kolejny grzech, zło, nienawiść, krzywda, zagrożenie czy zabójstwo się zdarzyło. Nikt nie promuje obowiązku zachowania Bożych przykazań, moralności, walki ze słabością, pomagać ludziom wyeliminować zło. To jest odradzanie narodu, to jest stanowi o sile narodu i narodu Bożego, nasz, naszą siłę i, bo, i po, do tego jesteśmy potrzebni Panu Bogu. Ja myślę dzisiaj, zobaczcie, też no, podejmiemy ten trud modlitwy. Ci, którzy no, uczy, usłyszą to Boże wezwanie, zachętę, ale każdy z nas może się przyczynić do promocji tego dobra, żebyśmy mogli uratować dla Pana Boga, dla zbawienia właśnie kolejnego człowieka, może i inne sumienia ludzkie. Myślę, że dzisiaj proszę zobaczyć, jak daleko odeszliśmy, nawet rodziny katolickie, uderzmy się w piersi. Rodziny katolickie odchodzą, nie chcą, nie chcą zauważyć tego, że, że dzisiaj wymiera Polska. To nie pomoże narzekanie. Wielodzietna rodzina dzisiaj jest pośmiewiskiem, ale są wielodzietne rodziny, są odważne rodziny i dzisiaj. I to jest siła narodu, bo ten, kto decyduje się na, na, kolejne, na przyjęcie kolejnego dziecka w rodzinie, inwestuje w miłość do dziecka. I nie pomogą statystyki zagrożenia zewnętrzne, jeśli się nie odrodzi sumienie, jeśli nie docenimy tego trudu matki wielodzietnej rodziny. Proszę zobaczyć, to jest, to jest właśnie siła narodów, które, które mają odwagę przyjmować kolejne dziecko. Ja mam takie doświadczenie, może, może w skrócie powiem. Kiedyś odwiedziłem w naszej diecezji taką rodzinę pod Krosnem w parafii wiejskiej, gdzie było kilkanaścioro dzieci i byłem taki dumny, pojechałem do Rzymu, do tej papieskiej rady, gdzie pracowałem przez lata i kardynał Pironio pyta mnie, jak tam co się dzieje, co, tak wy, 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 wymienialiśmy doświadczenia i ja mu opowiadam, że spotkałem taką wielodzietną rodzinę, w której jest szesnaścioro dzieci. A on tak słucha tego, mówi, fi, ja jestem dwudziesty drugi. I opowiedział mi historię swojego życia, że przy pierwszym emigracyjnego, on z Włoch, jego rodzice wyjechali do, Irla- do Argentyny i tam przy pierwszym dziecku matka ciężko zachorowała i lekarz kazał jej natychmiast wracać do rodziców, niech dziadkowie wychowają dziecko, które się urodziło, bo, bo ona umrze.
Poszła się pomodlić do sanktuarium, spędziła kilka godzin, była u spowiedzi i ksiądz powiedział: słuchaj, jak umrzesz, to ojciec ma wychować, on też jest dzieckiem, nie, nie zostawiaj go, bo przecież to, i, to jest wasze dziecko, jego zostawisz, narazisz na grzech i, się, i sama się narazisz na grzech. Nie wiadomo potem, czy do, dopłyniesz tym okrętem. Zaufaj Matce Bożej, módl się i zaufaj. I ona zaufała, jeszcze dwadzieścia dwoje dzieci się urodziło, zobaczcie. I ten kardynał potem został biskupem, kardynałem, a w zeszłym roku w grudniu został ogłoszony błogosławionym. Pan Bóg ma swoje plany. Matka kardynała Wojtyły też miała problem, czy urodzić to dziecko. To jest też, Pan Bóg ma swoje plany. Myślę, że warto zaufać. I, i, i pamiętajmy też szanować i pomagać i czcić rodziny wielodzietne. Nasz biskup Stanisław jest dwunastym dzieckiem w rodzinie i postanowił odwiedzać i chrzcić dzieci piąte w rodzinie. Ja go ciągle pytam, ile już ma. Mówił ostatnio, że ma dwieście pięćdziesiąt już tych dzieci ochrzczonych. Od piątego w górę jest gotów ochrzcić. To jest, to jest też wyraz szacunku, to nie, że zaradzi, ale naprawdę trzeba uwierzyć, że warto nie inwestować w, w samochody, w majątki, w zusy, w ubezpieczenia, w miłość, bo inaczej będziemy umierać jako starcy w domach starców albo i nie będzie komu się nami opiekować. Ale to nie dlatego. Chcemy dlatego inwestować w miłość do kolejnego dziecka, do nienarodzonego dziecka, bo wiemy, że to jest realizowanie Bożych planów, że to jest realizowanie tej wielkiej myśli Bożej. Myślę tak więc, no co, co robić w tej naszej sytuacji dzisiejszej? Ja myślę, trzeba uwierzyć, uwierzyć w miłość, żeby wróciła miłość do naszych rodzin. Pamiętajmy też uwierzyć w siłę obecności Boga pośród nas, bo małżeństwo dzisiaj też to jest problem, ale pamiętajmy, że małżeństwo to jest, to jest sakrament dwojga, to jest spotkanie dwojga ludzi, do których na drogę życiową w czasie sakramentu małżeństwa włącza się Chrystus. Tak jak ci dwaj uczniowie do Emaus szli w pełni strachu i, i po, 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 po ukrzyżowaniu Pana Jezusa uciekali z Jerozolimy wystraszeni, dołączył się do nich Pan Jezus. Wyjaśniał im wszystkie trudności i pokazał im, że, że nie, nie ma się bać czego. Ja jestem z wami. Wreszcie rozpoznali Go.
I właśnie małżeństwo, rodzina to jest wędrowanie sakramentalne małżeństwo, to jest wędrowanie mimo trudności, lęków, mimo jakichś zawirowań. Jezus jest, Duch Święty pomaga przejść drogą miłości, która będzie wzrastać. Mimo nawet falowań trzeba wytrwać, zachować jedność, nie zdradzać, a nawet przy upadkach nawracać się i jeszcze bardziej ofiarę nieść, pozbywać się egoizmu. To jest trzeba uwierzyć. Trzeba się pozbywać egoizmu, bo małżeństwo to nie jest egoizm we dwoje. To jest, jeśli tam ma być miłość prawdziwa, to ja mam się postawić w miejscu tego drugiego człowieka. Ja mam ciągle na, nie, na jego sposób reagować i do, wczuwać się tam. Niedawno byłem na, na pielgrzymce w, na, w, jednej z nas, w jednym z naszych sanktuariów i tam zrobili ogród bardzo taki artystyczny, metopla, met, metaloplastyka. Byłem, bardzo mi się podobał. Mówię proboszczowi, skąd ksiądz ma takiego mistrza? A mówi, to lokalny. A potem przyszli, chodzimy na obiad i proboszcz mówi, ja pokażę księdzu biskupowi żonę, już starsze małżeństwo, żonę tego kowala, artystyk, artystycznego kowala, który takie piękne tam w, w tym metalu rzeczy dokonał. I ja mówię, no to gratuluję pani, że pani, że pani tego męża inspirowała, że on ma atmosferę w domu taką, że, że, go, że on może tworzyć takie piękne dzieła. A ona tak patrzy przy sąsiadkach, nie młoda kobieta, to już, już oni mają wnuki, a ona tak rozkłada ręce i mówi, proszę księdza biskupa, ja tak go kocham, że życie za niego bym oddała. Proszę zobaczyć. Ona, znaczy, ona tworzy atmosferę przez miłość ofiarną. Ona, on nieraz jest zdenerwowany na pewno, albo zmęczony. Ona, ona nie czuje tego, bo ona właśnie tak jak dziecku, tak i temu mężowi miłość okazuje. To jest ta matczyna ta miłość, ta ojcowska miłość gotowa do poświęceń. A więc uwierzyć, pozbywać się egoizmu i modlić się. Pamiętajmy, naszą siłą nie jest nasza mądrość, ani nasz charakter, bo przychodzą różne trudności i fale, załamania. Naszą siłą jest obecność Boga, kontakt z Panem Bogiem. I dlatego prze- przekazujmy wiarę i to zaufanie do Pana Boga naszym najbliższym, których kochamy, bo ubogacimy ich im, wskazując tę drogę. Niech pa- i pamiętajmy też, że to narodzenie Chrystusa Cielesne narodzenie z Maryi to jest jednocześnie zachęta do naszego duchowego, do duchowego narodzenia, do duchowej adopcji tego dziecka poczętego, ale pamiętajmy, że my jesteśmy dziećmi Bożymi. I to jest, przypomnijmy sobie, że przez chrzest, przez łaskę uświęcającą, przez sakramenty, przez Komunię Świętą Trójca Święta mieszka w naszym życiu. My nie jesteśmy byle kim. My jesteśmy dziećmi Bożymi i trzeba z tym Ojcem kontakt zachować, żeby to życie było piękniejsze, bezpieczniejsze i żeby nas doprowadziło do zbawienia. Amen.